Chciałem zapytać, czy państwo też korzystaliście w swoich kampaniach wyborczych z saszetek owocowych kupionych za pół darmo i trochę po kryjomu, jak dzisiaj czytamy w, od firmy Dawtona, czy dalej i jak będziecie bronili w tej sytuacji ministra Telusa?
Panie redaktorze, no ja widziałem, że z tych saszetek korzystano bardzo skrzętnie na kampusie Polska Rafała Trzaskowskiego. Zastanawiam się, czy zadawał pan to pytanie ludziom Rafała Trzaskowskiego w związku z tym, że otrzymali też kilkaset tysięcy złotych na wsparcie kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego.
Tak, tak.
I to tu rzeczywiście jest afera, że państwo nie reagowało, w, mając świadomość, że jest okres pięcioletni, aby tę ziemię odkupić.
Ale nie oni, ale nie oni sprzedali, ale nie oni sprzedali działkę. Ale nie oni sprzedali działkę.
I czy to miało związek z tymi tubkami, które były rozdawane za darmo na kongresie na kampusie Polska Rafała Trzaskowskiego i z tymi dotacjami wartymi setki tysięcy złotych.
Ale działka została sprzedana. Ale nie oni, ale nie oni sprzedali, wie pan, to jest nie na temat, bo to nie oni sprzedali, nie oni sprzedali działkę, tylko minister Telus.
Dodatkowo zastanawiam się, czy pan redaktor na przykład zadawał pytanie Platformie Obywatelskiej o ich kolegę Dariusza Jońskiego, który według przestępcy, który się ukrywa przed polskimi organami ścigania, miał otrzymywać okulary Tom Forda i różne garnitury w ramach podziękowań.
Nie oni, nie oni, nie oni sprzedali działkę, nie oni sprzedali, nie oni sprzedali działkę.
Zastanawiam się, czy, zastanawiam się, czy pan redaktor jest taki dociekliwy i szuka e, odpowiedzi na te naprawdę bulwersujące pytania, bo podziwiam T V N już od wielu, wielu lat.
Ale poczekajcie, ja sobie poradzę. Ja, ja, nie, ja, ja, ja pytam, jesteście państwo z PiSu, więc pytam o polityków PiSu.
Wie pan, wiele osób się zastanawiało, jak ten T V N będzie funkcjonował, jak PiS już nie będzie rządził. O czym wy będziecie robili materiały?
Wie pan co, ja, wie pan co, ale niech pan na mnie nie krzyczy, tylko niech pan odpowie na pytanie.
Ale eureka, PiS nie rządzi, a wy dalej się PiS-em zajmujecie. No to jest swego rodzaju talent.
Ja pytam o ministra Telusa.
Talent polityczno-medialny, żeby cały czas zajmować się opozycją, a nie zadawać pytań władzy, która rządzi, która ma w swoich rękach, dzierży władzę i może decydować o tym, w którym kierunku Polska zmierza.
A niech pan na mnie nie krzyczy, tylko pan na mnie krzyczy, tylko, tylko niech pan odpowie o ministrze te, o ministra Telusa pytam. Niech pan odpowie na pytanie.
A państwo jak zwykle tylko PiS, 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 PiS.
Niech pan odpowie na pytanie.